Kochani, jesteśmy w Koniakowie, parafia obok Izdebnej. W tym Koniakowie ile mamy domów modlitwy?
Z pięć.
No, z pięć, pięć domów modlitwy świętego Charbela. No zobaczcie, święty, który jednoczy rodziny, a nie tylko starszych, ale i młode rodziny. Siamo a Koniaków, un paese vicino Istebna. Qui ci sono, in questo paesino ci sono cinque case di preghiera di San Charbel. Sono oggi ospite a una delle case di preghiera giovane, che non soltanto anziani pregano nelle case di San Charbel. Jesteśmy, mówię, no może byście się przedstawili. Ile lat po ślubie?
Siedemnaście.
Imiona, imię?
Elżbieta.
Elżbieta, Stanisław, najmłodsza córeczka, jak masz na
Stanisław.
Marta.
imię?
Marta.
Marta.
Marta, ty?
Szymon.
Szymon, Piotr,
Piotr.
Julia.
Julia. I teraz szybko, ile mamy lat? czternaście, dziesięć, osiem, ile?
Dziesięć. Osiem. Cztery.
Cztery, Marta. Allora, l'avete visto? Eh, sono una bella famiglia e pregano insieme. Znacie tego świętego?
Tak.
Jak ma na imię ten święty?
Święty Charbel.
Charbel. I modlicie się?
W czwartki.
Martusia się modli?
Tak.
Tak? I modlicie się każdy razem? Czy yy, ile wy już lat jesteście po ślubie?
Siedemnaście.
siedemnaście.
Sie.
Eh, sono diciassette anni dopo, mat- dopo eh, il matrimonio, diciassette anni. A gdybyście tak mogli powiedzieć, czy ta modlitwa, ona wam coś daje? Zacznijmy od najstarszej.
E,
No, czy czujesz, jak się modlicie, czy to jest coś dobrego?
e, tak, modlimy się wszyscy razem i tak się jednoczymy w tej modlitwie.
Razem, nie? Chłopaki? Tak?
Ja też.
Szymon, Szymonek, tak? No ale dla was, przede wszystkim dla małżonków, nie?
Wzmacnia nas bardzo.
Wzmacnia.
E.
Naszą rodzinę. Mhm.
Wzmacnia, w jaki, w jaki to można powiedzieć sposób odczuwacie? Wzmacnianie wiary, czy waszej jedności?
I jedności, i wiary też.
Jedności, ale wiara, wiara tu też jest ubogacana.
Mhm.
Zaczynamy, zaczynamy wzrastać w wierze. To jest taki...
A czy wzrasta miłość między wami?
Wzrasta, tak. Większy, coraz większy szacunek do siebie i...
Większa cierpliwość do dzieci jest.
<laughs> No właśnie. Allora io ho chiesto loro cosa vi porta la preghiera insieme, che voi pregate, chiedete intercessione San Charbel. Allora siamo più forti, eh, abbiamo più pazienza, eh, il nostro amore è più grande. Sono queste risposte. Święty Ojciec Charbel, ja mam tą książkę Orędzia z nieba. Tak sobie pomyślałem, otworzę, jakie orędzie nam daje dzisiaj.
Dobrze.
O święty Ojcze Charbelu, który tu jesteś. Dzisiaj dwudziestego drugiego styczeń dwa tysiące siedemnastego. W pierwszym miesiącu nowego roku dwa tysiące siedemnastego. Rano przeszła procesja od pustelni Charbela do grobu. Każdego dwudziestego drugiego, zobaczcie, to jest największy dar dla was, że dzisiaj święty Charbel przyszedł do was.
Jest u nas.
Od was zaczyna się procesja do świątyni, bo za chwilę będziemy mieć e, mszę świętą. E, allora io voglio aprire qualche messaggio, quello libretto dove sono messaggi di San Charbel, proprio in questo giorno ventidue gennaio, il primo mese del nuovo anno duemiladiciassette. Eh, cosa vorrebbe dire a noi quando sappiamo che ogni ventidue c'è la processione dall'eremo fino alla sua tomba? No, dlatego tak proszę, święty Ojcze Charbelu, pomódlmy się teraz za rodziny, za dzieci. Pamiętamy też o tych, którzy nie mają domu. Wy macie piękny dom. Wiecie, ile dzieci nie ma domu? Albo miały dom i jest wojna i bomba spadła i nagle straciły wszystko. I cieszą się tylko, że żyją. Ile, ile właśnie jest takich na przykład, którzy stracili, bo przyszło trzęsienie ziemi we Włoszech, tam gdzie jestem, bo, nie, bo mieszkają na przykład w jakiejś przyczepie kampingowej albo w hotelu, bo na jakiejś sali. Za nimi wszystkimi się pomodlimy. Io ho detto, ora preghiamo per le famiglie, dicendo loro, loro hanno una bellissima nuova casetta, casa, pregano insieme, ma tanti non ce l'hanno, hanno perso la casa. Io l'ho detto durante il terremoto, come in Italia per esempio, o durante la guerra, e preghiamo per loro. Diciamo Padre nostro, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pozdrówmy też Matkę Najświętszą, bo święty Ojciec Charbel, on do niej. Jest też relikwia świętego Jana Pawła. E, affidiamo tutta alla Madre Celeste, San Charbel, San Giovanni Paolo, sempre loro ci Facevano questo, si rivolgevano il loro sempre alla Madre Celeste. Więc Matce Bożej, ja wam ofiaruję dzisiaj ten obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Jak mnie odwieziesz, zaraz ci dam z Jasnej Góry, aby Matka Boża była tu na ścianie waszego domu, ale by była w waszych sercach. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Gloria al Padre, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. E messaggio. I teraz co nam święty Charbel chce powiedzieć nam? Mnie i wam, nie wiem, czy się otworzy, gdzie się otworzy, gdzie tam się otworzy. Dobra, gdzie się otworzy? Dobra, tu się otworzy. Bóg jest miłością. Jest celem, przewodnikiem dla zagubionej ludzkości. Chrystus jest lekarstwem dla obolałego człowieka. Woda chrztu gasi i łagodzi każdy pożar. Opieraj każdą wiedzę na Chrystusie. Wszystko inne cię zniszczy. Wiedza bez ducha jest ignorancją. Im więcej budowli opartych na człowieku powstanie na ziemi, tym większy będzie upadek rodzaju ludzkiego. No, bardzo piękne słowa. Dio è l'amore, è Lui che, che procede tutto. Cristo è medicina per le malattie, per le ferite dell'uomo, ma l'acqua del battesimo, quell'acqua ci aiuta e guarisce ogni incenso, ogni incendio. E tutto devi proprio portare davanti Gesù, ma Lui deve essere la base della tua vita. Se uno vuole costruire qualcosa sull'uomo, su questa terra, ancora di più sentirà veramente la distruzione. Dobbiamo costruire sul fondamento che è Gesù. No to jest właśnie te słowa bardzo ważne, że my mamy budować na Jezusie Chrystusie. I dzisiaj, kiedy tam przygotowałeś wodę, abym pobłogosławił, pobłogosławię, tak ci zależało, żeby tej wody, nie? Jak woda chrztu, nie? Która gasi wszystko, co nie jest Boże.
Woda Chrztu Świętego, która, która po prostu jest tak człowiekowi potrzebna.
I tak śmila się nosiła. Tylko tylko
Bóg jest miłością. Ja chciałbym, żebyście właśnie wy byli taką, takim znakiem dla innych.
robiła. I tato się nie wolno się się
Czy zdarza się wam mówić coś już o tym, że się modlicie? Mówiłeś, że ty, no proszę powiedz.
To jest taką z dumą taka pochwała do tego, jak już spędziliśmy nowy rok. Jaki był wyjątkowy ten pożegnanie tego starego i przywitanie nowego roku.
Mamuś, on spał, już stoi, on też leży.
Jak inaczej potrafiliśmy to zrobić, jak pierwszy raz taką modlitwą i, i taki, w taki sposób wyjątkowy.
Pierwszy raz taką modlitwą? Hanno un vivo ricordo di questo come l'abbiamo iniziato questo anno, le case di San Charbel. Era una cosa molto particolare, molto bella. Con la preghiera, no? A spotykacie kogoś, nie? Zdarzyło się wam powiedzieć?
W pracy też dużo mówisz, nie? W pracy.
W pracy dużo, dużo jest, jest grono ludzi, przy których można się podzielić swoją myślą.
A, a znali tego świętego? Zdarzyło ci się powiedzieć już komuś o świętym Charbelu?
Tak, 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 jak najbardziej.
Że ktoś nie znał na przykład nic o nim, nie wiedział?
Nie, raczej już widać, że, że coś, coś gdzieś już, już przynajmniej w tym gronie, w jakim, w jakim tam powiedzmy.
Mamy styczność z, tu z mieszkańcami, nie? Oni już istotnie dużo razy już święty Charbel był, nie?
A no tak, no.
Z księdzem. No to także już, już coś słyszeli na ten temat.
Także to, to już, to już jest, już, już byli powiedzmy na mszy, już tam powiedzmy, już, już zaczynają się modlić, a, a
No i modlą się niektórzy, prawda?
Ono się
ja myślę, że z czasem też jakiś dom może przy naszej inicjatywie też będzie umiał znowu powstać i, i
się
Powstać, nie?
się zabawka.
No, a, ale znacie się, ci, którzy prowadzą dom modlitwy, też modlą się przez wstawiennictwo Charbela, znacie
Mamusiu, on chciał tego zabawki te.
Tak, tak.
się, prawda? Rodziny. No i na tym jakieś przesłanie do wszystkich, to jakie powiedzmy, na ten nowy rok może jeszcze, aby w rodzinie co było?
Masz kobieta, kobieta, tak? Nie wolno. Tak się,
by był pokój,
Miłość i zgoda.
się robi.
pokój, zgoda, zrozumienie
To najważniejsze?
Miłość.
i przebaczenie.
Miłość, nie? Bo można mieć wszystko, a brak miłości.
Wszystko przekreśli.
Właśnie mówiłem to w katechezie sobotniej, że piekło jest tam, gdzie jest brak miłości.
Nie, to ucieka. Nie jesz mojego zabawki?
Tam wtedy zaczyna się piekło.
Nie? To ci powiem.
Bo w piekle nie ma miłości. Dobra, tak dziękuję wam i powstańcie, pobłogosławię was w imię kwiat.
Zabawka.
Ojca Charbela numer dwieście dwadzieścia. Questa la casa di preghiera di San Charbel numero duecentoventi.
No i chodzicie do kościoła. Oczywiście nie tylko ta modlitwa jest w domu, prawda?
Tak jest.
Tak.
I sakramenty święte, żyjecie, przyjmujecie Jezusa do serca.
Tak.
Tak. Nie jesteście jakąś sektą, która gdzieś żyje w domu się tylko, nie?
Nie, nie.
Ale idziecie, by przyjąć Jezusa do serca. Prawda?
Całą rodziną chodzimy.
Dlatego Martunia trzyma świętego Charbela relikwie i questa casa duecentoventi di preghiera. Benedizione. Boże Ojcze Wszechmogący, prosimy Cię, pobłogosław tę rodzinę, pobłogosław ten dom modlitwy, aby Ty, święty Ojcze Charbelu, bądź zawsze blisko nich, tak jak teraz i na zawsze, i wypraszaj dla nich szczególne łaski, które ta rodzina pragnie i potrzebuje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Martusia, ucałuj świętego Charbela i to wszyscy dzieci, chłopaki, świętego Charbela ucałujcie i rodzice, a rodzicom też jeszcze pobłogosławimy.
Marta, chodź tu.
Niech ich małżeństwo, niech Bóg wam obdarza was miłością każdego dnia coraz większą, abyście się stawali jednym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I święty Jan Paweł drugi, to on patron rodziny. Też, nie? Niech wam błogosławi. Amen. To taka ładna kolej. Macie Edmund Bojanowski też błogosławiony, ale święty Ojciec Charbel.
Mm.
No i ta lampa, ta używacie? O, to, to jest ta lampa ich oliwna, którą mają. Boże, pobłogosław tę wodę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, oddalił od tej rodziny wszelkich wrogów widzialnych i niewidzialnych. I abyś Ty, Jezu, prowadził ich, oświęci, Janie Pawle drugi, święty Ojcze Charbelu, wspomagajcie ich i wypraszajcie im łaski. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I was jeszcze błogosławimy ładnie. No i jeszcze do góry, nie?
Prosimy.